Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Początek Ewangelii Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. Jak jest napisane u proroka Izajasza: oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą, on przygotuje drogę Twoją. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie dla Niego ścieżki. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. Jan nosił codziennie odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą i miodem leśnym. I tak głosił: idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się rozwiązać rzemyk jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Oto słowo Pańskie. Święte Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Czcigodny księże proboszczu, moi bracie, siostry i bracia w Chrystusie, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niech będzie pozdrowiona Jego niepokalana Matka Maryja, jej oblubieniec święty Józef, teraz i zawsze. Długo czy krótko? Dla mnie średnio, kochani, to tak z półtorej godziny. Może być? No, jak wytrwacie, to dobrze. Moi drodzy, ta parafia jakże bliska mojemu sercu, bo pamiętam, kiedy w osiemdziesiątym ósmym roku, to już dawno temu, chodziłem tutaj na Słowackiego do szkoły budowlanej, K B O Beskid Bielsko-Biała, pamiętam. To nas tu posłali jako tych pracowników młodocianych do tego właśnie kościoła, jak wam mówiłem, i tutaj na dole pamiętam zaprawę murarską z tymi wężami, tam chodziłem, malowałem. Także część mnie tutaj jest, tam na dole przede wszystkim w piwnicach. Po wielu latach przyszło mi przyjechać do was na rekolekcje. Jeszcze przed misjami moimi tutaj miałem rekolekcje, moi współbracia misje święte parafialne, renowację misji kilka lat temu. No a dzisiaj znów przyjechałem do was.
Wtedy żeście mnie na taczkach nie wywozili, to mam nadzieję, że teraz sobie też jakoś poradzę. Moi drodzy, wtedy pamiętam, jak opowiadałem wam świadectwo mojego życia. Pan Bóg często przywołuje człowieka do porządku. Mówi nam Izajasz, co później także przytacza święty Marek w Ewangelii. Prostujcie drogę Panu. Prostujcie tą drogę, przygotujcie Mu tą drogę. Te wszystkie ścieżki wasze. Bo my tak w życiu lubimy odchodzić od Pana Boga. To Słowo Boże to jest jedno, te przykazania Boże to jest drugie, ale człowiek ma taką naturę, że często powtarza: Pan Bóg powiedział, ale ja wam mówię. Pan Bóg powiedział, ale ja wam mówię. Czyli zawsze ten człowiek trzy grosze musi dorobić. I wielki prezydent Francji de Gaulle kiedyś zapytany, jakim prawem w życiu się posługuje. On mówił dekalogiem. Pytają, dlaczego dekalogiem? Bo to jest jedyne prawo, nad którym człowiek nie dyskutował. Bo jak człowiek się za coś bierze, to zawsze coś popsuje. No i pomimo tego, że był prezydentem wielkiego kraju europejskiego, mógł przyjąć dekalog i nim żyć. To nie znaczy, że nie odchodził na boki, tak jak my, ale zawsze przywołany przez Pana Boga do porządku powracał tam, gdzie był Bóg. Tylko że Pan Bóg często przemawia przez Słowo Boże i to Słowo nas nawraca. Jeżeli to Słowo nie pomaga, to sakramenty. Sam Pan Bóg się zbliżył. Wpierw przyszedł jako Słowo na dłoniach Mojżesza, ale to nie pomogło. Więc przyszedł już jako Syn Boży, wcielone Słowo, ale to też nie pomogło, bo go zabili. Więc zaczyna walczyć przez swoich proroków, posyła iluś świętych, posyła Matkę Bożą, żeby człowieka przywołać do porządku przez te dwa tysiące lat. No ale kto to słucha? Kto tam tą Faustynkę słuchał, jak mówiła o miłosierdziu? No ja byłem właśnie takim człowiekiem, który Słowa Bożego nie czytał, do kościoła chodził, bo sąsiedzi gadali, mama pytała zawsze, więc dla świętego spokoju szedłem, ale gorliwości tam mojej nie było. I dopiero wtedy, kiedy, jak wam mówiłem, poszedłem do wojska, kiedy doświadczyłem fali, kiedy znalazłem się w szpitalu, kiedy walczyłem o życie, wtedy sobie uświadomiłem, że przecież ci ludzie, którzy mnie skrzywdzili, byli lepsi ode mnie, bo ranili obcych, a ja najbliższych.
Ile trzaśnięć drzwiami, ile wyzwisk, ile słów, dajcie mi spokój. I dopiero wtedy, kiedy człowiek patrzy śmierci w oczy, sobie uświadamia, kim jest. Ojciec, matka, którzy dali życie, matka, która ból rodzenia przeżywała, te dziewięć miesięcy wcześniej ascezy, wyrzeczeń. Później przecież jak dziecko dorastało, przecież nie jedna kobieta, tak jak moja matka, zrezygnowała z pracy, z kariery, nigdy nie była na wczasach. Ojciec ciężko harował, szedł z pracy na gospodarkę, dziesiąta, jedenasta, klękał, by Bóg dał mu siłę, nigdy nie był na wczasach. Zdrowie stracił, a dzisiaj dziecko nawet dziękuję nie powie, ani nie powie przepraszam, tato. Tylko że w moim przypadku było to tak, że spóźniłem się kochać ojca, bo jak sobie to uświadomiłem, no to już niestety zmarł. I później to poszukiwanie siły, bo moi drodzy, Bóg wybacza zawsze. Mi wybaczył. Wystarczy uklęknąć, wybaczy wszystko. Ludzie czasami wybaczają, ale najtrudniej jest wybaczyć samemu sobie. Powiedzieć, spóźniłem się, coś zawaliłem, już nie da się cofnąć. I wtedy bez Boga człowiek żyje w rozpaczy. Tak jak ateiści, którzy idą na cmentarze, by mówić żegnaj, bo wszystko się kończy. Tak jak faryzeusze, którzy mówią, że wierzą w Boga, a tego Boga później zabijają w sercach swoich dzieci, swoich wnuków, w swoich rodzinach. Ludzie, którzy mówią, oddzielmy państwo od Kościoła, a za tym przecież idzie konsekwencja, czyli Boga od Kościoła, Boga od państwa. I później tacy ludzie mówią, a gdzie był Pan Bóg, jak moje dziecko było maltretowane w szkole? A gdzie był Pan Bóg, kiedy w moim zakładzie pracy mój przyjaciel mnie niszczył na drodze kariery? Gdzie był Pan Bóg, jak mnie wykorzystywano, okradano? Gdzie był Pan Bóg w moim domu, jak się rodzina rozsypywała? Tam gdzieś go zostawił, w kościele. I tego doświadczają często faryzeusze. Ludzie, którzy w imię wiary w Boga zabijają Chrystusa, wpierw w swoim sercu, a później wszędzie, gdzie idą. Tacy ludzie na cmentarzach mówią żegnaj, bo bez Jezusa Chrystusa wiara nie istnieje. Nie przychodzą do świątyni, aby wypełnić to polecenie Jezusa Chrystusa: ja jestem chlebem życia, który z nieba zstąpił. Kto mnie nie spożywa, nie ma w nim mojego życia. Pan Jezus nie mówi, Pan Bóg jest wszędzie, więc chodźcie sobie po lesie, tak jak to niektórzy mówią, siedźcie sobie w domku. Nie. Chrystusa Eucharystycznego nie przyjmiemy w hipermarkecie, na ulicy, na spacerze.
On jest tylko w świątyni. I czasami ten kapłan, ułomny, choć ułomny, tak jak lekarz, który ma lekarstwo, który może mi dać to lekarstwo, podać, pomimo swojego grzesznego życia. To lekarstwo nie traci ważności przez to, kto podaje. I wtedy to lekarstwo przyjmujemy na życie wieczne. Judasz, który był tak blisko Pana Boga, który przecież przyszedł do kościoła jak my, znienawidził swoje życie, bo z kościoła wyszedł bez Eucharystii, a za drzwiami sprzedał Chrystusa za trzydzieści srebrników. Tak jak dzisiaj wielu sprzedaje Go za karierę, za święty spokój. Powiedział przecież Jezus, kto się mnie będzie wstydził przed ludźmi, tego ja się będę wstydził przed Bogiem, moim Ojcem. A dziś ludzie wstydzą się Chrystusa. Popularne jest śmiać się ze swojej wiary, opluwać ją. I to jest, kochani, dzisiaj dramat ludzi. Ale człowiek, który naprawdę uwierzy, który będzie gotowy żyć dla Chrystusa, nie będzie się Go wstydził, wtedy idzie na cmentarz, by mówić do widzenia. I żyje nadzieją, że kiedyś powie Ojcu, tak jak ja, to wszystko, czego spóźnił się mówić na ziemi. To nie znaczy, że w chwili decyzji, kiedy ją podejmujemy, że chcemy żyć Chrystusem i dekalogiem, że stajemy się doskonali, bo nie będziemy doskonali. Ja też muszę klękać do konfesjonału, ksiądz musi i papież klękać, i każdy z nas. Ale człowiek, który idzie, prostuje drogę Panu, wie, że trzeba uklęknąć i przeprosić, tak jak Piotr zapłakać. Wie, że trzeba przyjść do Chrystusa, do krzyża, chociaż się ucieknie, chociaż się zamknie w wieczerniku w obawie przed Żydami dwa tysiące lat temu apostołowie, a dzisiaj tak się zamykamy w kościołach, tak nas zmuszają i się wstydzimy wyjść na ulicę, zamanifestować naszą wiarę. Profanują nam kościoły, kochani, w Otwocku, gdzie teraz mieszkam, też nam pomalowali cały kościół, nowe schody. Kosztowały kilkadziesiąt tysięcy złotych. Ciekawe, jakbym ja poszedł i komuś pomalował elewację zewnętrzną domu. Msze święte przerywane, profanowane Eucharystie. Jakże wielu ludzi ochrzczonych mówi, że to dobrze. I to popierają. To jest ból, który jest w sercu. Moi drodzy, ostatnie cztery lata prawie spędziłem na misjach świętych na Kubie.
Przez prawie cztery lata nie przyjeżdżałem do Polski. Nie było satelity, bo nie wolno tam mieć satelity. Nie miałem internetu, kontaktu z ojczyzną też za bardzo, bo trzeba było jechać kilkadziesiąt kilometrów na plac w Santa Clara, żeby wykupić kartę za dwa dolary i na godzinę się podłączyć, ale wiele aplikacji internetowych jest poblokowanych. Teraz się troszeczkę to rozluźnia. Się chodziło, gdzie byli turyści w hotelach i tam się stawało pod hotelami, szukało się zasięgu, Wi-Fi. I moi drodzy, takie cztery lata odejścia i tam, kochani, zrozumiałem coś bardzo ważnego, bo przecież Kuba przed rewolucją, przed sześćdziesiątym rokiem minionego stulecia była bardzo zamożnym krajem. To tam przecież obok Ameryki pojawił się pierwszy telewizor kolorowy. Dzisiaj turyści jadą na Kubę i podziwiają piękne, zabytkowe samochody. Ale o czym one mówią? Że sześćdziesiąt lat temu ludzi było na to stać. Kubańczycy mieli piękne samochody. Pojedziemy do Habana, do Hawany, do stolicy, pojedziemy do Santiago de Cuba, Trinidad, Cienfuegos, piękna architektura, budynki jakże piękne. To wszystko mówi o bogactwie Kuby. Ale Kuba także przed rewolucją była krajem bardzo wierzącym, katolickim. W moim mieście Camajuaní pięćdziesiąt tysięcy ludzi około, było kilka mszy świętej w niedzielę, tak jak tu, i kościoły pełne. Ale rewolucja, a później system, który na nowo tam, który zaczął tam funkcjonować, sprawił, że stracono te dobra materialne i stracono tą stabilizację materialną, a także swoją wiarę i to wszystko, co się z nią wiąże, te tradycje. Moi drodzy, dzisiaj na Kubie starsi pamiętają, mamy kartki na żywność. Sześć jajek na miesiąc, jeśli są, czasami nie ma. Jedna trzecia litra oleju do smażenia. Ryż, groch, mięso to tylko czasami jak przyjdzie, bo często nie ma. Kiedy przychodzą huragany, a dwa, trzy, trzy nawiedzają Kubę, Karaibę w ciągu roku. Pamiętam huragan Irma, dwa tysiące siedemnasty rok. To przez kilka miesięcy nie ma warzyw, bo woda wszystko wymywa, wiatry, deszcze tropikalne. Nie ma owoców, drzewa połamane. A później, kiedy się zaczyna wszystko pojawiać, w pierwszej kolejności do hoteli, do turystów.
Na Kubie, kochani, dzisiaj nie ma wody. U nas w Camajuaní, w takim dużym mieście, wodę mamy tylko trzy razy w tygodniu po cztery godziny. Są odkręcane kur- kurki z wodą ulicami, te rurociągi, ludzie krzyczą, już jest. Trzeba odkręcić turbinę, pompę, żeby wmagazynować wodę. A po huraganach tej wody nie ma, trzeba zamawiać cysternę, ale cysterna kosztuje piętnaście dolarów, a Kubańczyk zarabia dwadzieścia. Ceny są porównywalne z europejskimi. Dlatego się tworzy podwójne pieniądze, dlatego się robi kartki, dlatego się robi podwójne sklepy, gdzie Kubańczycy mogą wykupić to, co im pozwala przetrwać. Ale dziś na Kubie przeszło pięćdziesiąt procent ludzi żyje w nędzy, reszta w biedzie, a tylko garstka czerpie profity. I nieraz spotyka się tych ludzi, którzy stoją, szukają cementu, żeby odbudować swój dom po huraganie i nie ma. Tak wszystko mieli, tacy byli pewni, że to będzie na wieki, a jednak to wszystko utracone. Ale obok tego, co materialne, utracono także to, co duchowe. Bo wtedy z jedenastu milionów po rewolucji, z jedenastu milionów Kubańczyków, dwa miliony wyjechało. Często ratwami płynęli z Habany czy z innych części Kuby Północnej do Stanów Zjednoczonych, do Miami, do Key West, na Florydę. Wielu poginęło na tych morzach, tej zatoce. A ci, co wyjechali, kochani, byli odizolowani. Embargo, które było, zablokowane linie telefoniczne, internet. Ja przyleciałem cztery lata temu na Kubę i problemy jeszcze były z internetem. Kubańczyk po dwóch latach tracił prawo kubańskie, nie mógł przylecieć na Kubę już. I moi kochani, dramat, który temu towarzyszył, to dramat ojców i matek, którzy przez kilkadziesiąt lat nie, mo- nie mieli żadnego kontaktu ze swoimi dziećmi. Nie widzieli swoich wnuków, nawet nie wiedzą, jak wyglądają. Zabito przy okazji te wszystkie tradycje, które były, które wypływają z naszej wiary, Boże Narodzenie, Wielkanoc, te święta rodzinne. To, co my żeśmy tworzyli zawsze przy stole, przy opłatku, przy tej wieczerzy wigilijnej. Komuniści bardzo dobrze wiedzieli, jaki był wpływ Kościoła kardynała Wyszyńskiego w pięćdziesiątych latach, kiedy kardynał siedział w więzieniu, a ludzie na wałach odnawiali śluby jasnogórskie. Dlatego, kiedy Rosjanie przybyli na Kubę, kazali wprowadzić komunizm, ale też zlikwidować Kościół. Seminarium zeszło do podziemia. Klerycy prześladowani, rodziny prześladowane, księża zamykani w kościołach, nie wolno im było wyjść na ulicę i mówić o Panu Bogu. Nigdzie.
Ludzie do kościoła nie mogli pójść, a do tego jeszcze ta rozłąka, ta samotność i pustka sprawiły, że dzisiaj, kochani, po kilkudziesięciu latach, kiedy po wyjeździe Jana Pawła drugiego troszeczkę się rozluźniło, kiedy już zaczęła być religia dostępna dla wszystkich, kiedy można było pójść już do kościoła, kiedy można było odwiedzić już od przeszło dziesięciu lat swoją matkę, ojca w starości. Niektórzy przyjeżdżają, ale jakże wielu już nie przyjeżdża, bo przez te kilkadziesiąt lat zapomnieli o więzach rodzinnych. Wnuki nigdy nie były uczone tego. I po tym huraganie Irma, kochani, u nas wiatr wiał dwieście pięćdziesiąt do trzystu kilometrów na godzinę. Moja parafia była w sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procentach zniszczona. Całkowite domy powalone, albo dachy, albo zalane. I wtedy chodziliśmy, była pomoc humanitarna, pisałem do prowincji naszej polskiej, żeby pomogli nam kupować lekarstwa, materace, paczki zrobić żywnościową, bo w sklepach nic nie było. I wtedy chodziliśmy od domu do domu, nie patrząc na to, czy ktoś wierzy, czy nie. Widzieliśmy, że jest bieda, tragedia, dawaliśmy pampersy dzieciakom, lekarstwa, inne rzeczy. Ale kiedy pojechaliśmy na wioski, trzeba było zakasać rękawy i wychodzić na budowę. I wtedy dopiero człowiek zobaczył tych rodziców osiemdziesięcio-dziewięćdziesięcioletnich, żyjących w samotności. Jedna kobieta miała łóżko tylko przykryte folią, bo ją nie było stać na to, żeby dach odbudować, a po drugie nie było plachy na to. I oni ze łzami mówią: ojcze, mamy dzieci, opowiadali historię swojego życia i o tej samotności, pustce, kiedy przychodziły święta. Nie dosyć, że nie mogli pójść do kościoła, to jeszcze nie mogli swojego dziecka zobaczyć, swojego wnuka. A teraz nie ma im kto pomóc odbudować domów. Ja więcej przez pół roku pracowałem na budowach niż w kościele. I moi drodzy, kiedy wróciłem do Polski po czterech latach, kiedy patrzę na naszą ojczyznę, po tych czterech latach nie włączania telewizora, nie przeglądania stron internetowych, doznałem szoku. Jak wiele się zmieniło w nas przez cztery lata. Pojechałem przed wyborami prezydenckimi do jednej rodziny w Warszawie. Zaproszono mnie w niedzielę na obiad. Przyjechała siostra z mężem, z dziećmi. I podczas obiadu wywiązała się dyskusja na temat wyborów. Oczywiście jeden był za jednym kandydatem, drugi za drugim. Nie potrzebowali godziny, żeby się tak pokłócić, że ta jedna trzasnęła drzwiami i poszła. Ja mówię do tych, którzy byli w domu, popatrzcie, co się dzieje z wami. Przecież ten jeden kandydat, nieważne, który wygra, nieważne. Za pięć lat pójdzie sobie na emeryturkę, a wy będziecie wzbudzeni w nienawiści. Jakże polityka mogła was pokłócić? Co się dzieje z wami?
Ta historia, pamiętam jednego kapłana diecezji katowickiej, księdza Jana, który jako kleryk jeszcze w czasach komunizmu poszedł do wojska i tam oczywiście taki polityczny był, który namawiał wszystkich kleryków, żołnierzy do tego, by wstępowali do partii. Kiedy już myślał, że już tak im nagadał, podszedł do tego kleryka Jana i mówi, to co, zapisujesz się? A on mówi, widzisz, ja spotkałem wielu ludzi, którzy mieli legitymacje partyjne. Wielu. Ale w chwili śmierci wołali o księdza. Błagali. Ale nie spotkałem żadnego, który byłby gorliwym katolikiem, a w chwili śmierci wołał o legitymację partyjną. Bo na cóż ci to wtedy będzie potrzebne? I popatrzcie się, jak wielcy, ja już nawet telewizora mi się nie chce włączać. Co się dzieje, kochani, z nami? Ileż nienawiści jest, przychodzą do mnie ludzie na misjach, na rekolekcjach, płaczą, bo kogoś najlepszy przyjaciel zniszczył na drodze kariery, po trupach do celu, żadnego sumienia, żadnych wartości. Co się dzieje? Jakże wielu dzisiaj ludzi odchodzi od Pana Boga, wstydzą się Go. Młody, młodzi ludzie, którzy przecież sakrament małżeństwa to sakrament, którego nie udziela kapłan, tylko narzeczeni nawzajem. Tak mówi teologia Kościoła, dogmatyka. I co robi Kościół? Kościół tylko ksiądz błogosławi tych narzeczonych w imię Kościoła, czyniąc ten związek sakramentalny, czyli łączy z Chrystusem. Posyła błogosławieństwo, a oni go nie chcą. Nie mówię o tych, którzy mają przeszkody, problemy, to jest inna historia. Ale ci, którzy mogą, choć przyjęli chrzest i bierzmowanie, gardzą tym błogosławieństwem Boga. To jest ból. Jakże dzisiaj, kochani, wielu idąc konsekwentnie, bo przecież kiedy odrzucisz Boga, odrzucisz przykazania, stwardnieje ci serce. Kamienne serce, jak mówimy. Program w telewizji, kochani, pod tytułem Święty Spokój. Kiedy się zbliża czas Bożego Narodzenia, wiele, wielu dzieci, wiele dzieci szuka choroby u swoich rodziców i odstawia do szpitali. Lekarze w czasie tego programu mówili, jak są zawaleni przy, na izbie przyjęć przez starszych ludzi, którzy przywożeni są przez młodych. I później zostają w szpitalach. Sumienie uśpione, bo mama, tata ma dobrą opiekę, a oni sobie jadą na Sylwestra do Zakopanego, na święta Bożego Narodzenia i mają święty spokój, bo już ojcem i matką się nie muszą interesować.
Iluż dzisiaj rodziców, kochani, umiera w depresji, w samotności. Wychowali, karmili, tracili zdrowie, jak wam mówiłem. A teraz nawet dziecko dziękuję nie powie. Mężowie, w sercu odpowiedzcie sobie sami sobie na pytanie, kiedy ostatnio zaprosiliście żonę na randkę? Kiedy ostatnio był jakiś komplement, prezent, nie od święta? Czy tak samo funkcjonowaliście w narzeczeństwie? Czy ona dzisiaj by wyszła za ciebie? Nie można traktować człowieka jak trofeum. Zdobyłem cię, więc już nie muszę o ciebie walczyć. Żony, kiedy były uroczyste kolacje, nie od święta. Kiedy tyle rozwodów dookoła, separacji, pomimo kłótni, sprzeczki. Wytrwaliśmy, pokonaliśmy niejedno. To też trzeba świętować. A dzieci? Kiedy ostatnio bez obowiązku, nie z obowiązku, z serca chcieliście pomóc matce i ojcu? Co się dzieje, kochani, z nami? To są te pytania, które dziś zadaje nam Pan Bóg. I woła, prostujcie ścieżkę Panu. Mówi nam drugie czytanie. Wydaje ci się, że Pan Bóg się ociąga? Nie, On ci daje czas. Mi dawał czas, tylko że ja go nie słuchałem. I takich ludzi jak ja nawraca się tylko cierpieniem. I dlatego być może miałem te trzy wstrząsy mózgu, pękniętą śledzionę, wewnętrzny wylew, transfuzję, H C V wątroby, chemię. Bo takich ludzi jak ja nawraca się tylko cierpieniem. To jest dopust Boży. Bo jeżeli słowo cię nie nawróci, tak jak mnie nie nawracało, jeżeli sakrament cię nie nawróci, kapłan cię nie nawróci, to Pan Bóg dopuści cierpienie, żeby skruszyć kamienne serce, bo nie może patrzeć na łzy matki i ojca. I powie nam to Biblia, ty tak postępujesz, a ja mam milczeć? Dlatego was proszę, bo nie przyjechałem tu, żeby nawracać. To Bóg nawraca, nie ja. Nie przyjechałem po to, by kogoś potępić, bo wpierw musiałbym siebie potępić i znalazłbym wiele powodów. Przyjechałem was tylko prosić, tak jak zawsze, żebyście nie popełnili mojego błędu. Bo Pan Bóg dopuści cierpienie, ale wpierw przychodzi przez swoje słowo. Pragnie osobiście przyjść. Jeśli go odrzucimy, nie tylko stracimy to, co myślimy, że takie jest pewne i oczywiste, bo ten czas koronawirusa też pokazał nam, jak wszystko można stracić z dnia na dzień.
Ale stracimy także to, co się nazywa tożsamością człowieka, jego godnością, te wszystkie wartości, które nas konstytuują. I staniemy się gorsi niż wilki, bo żadne zwierzę nie zaatakuje dla przyjemności. Zaatakuje tylko wtedy, kiedy grozi mu niebezpieczeństwo albo żeby przetrwać. Bo żyje z naturą. A człowiek nie tylko wtedy, kiedy mu grozi niebezpieczeństwo, nie tylko wtedy, kiedy potrzebuje przetrwać, ale kiedy odrzuci Pana Boga i przestanie żyć z naturą, może zabijać dla przyjemności i ranić ludzi dla przyjemności. Proszę was, wykorzystajmy ten święty czas Adwentu, te rekolekcje, żeby do nikogo Pan Jezus w ciągu tych rekolekcji się nie przybliżył jak do uczniów. Nawet jednej godziny nie mogłeś czuwać ze mną? Nawet jednej. Niech każdy nas w swoim sercu podejmie refleksję nad życiem, nad swoją rodziną, nad przemijaniem, nad tym, co ma i nad tym, jak łatwo może to utracić bez Boga. Niech Pan Bóg nam błogosławi, a wam, moi drodzy, dziękuję za waszą wiarę. Amen. Wyznajemy.